Panie Darku, ale w co ja właściwie mam inwestować? To pytanie, które bardzo często słyszę ostatnio od moich klientów. Moi klienci są świadomi i doskonale wiedzą, że aktualnie trzymanie gotówki na koncie jest jednym ze słabszych pomysłów. Oczywiście ilu ekspertów, tyle odpowiedzi na to pytanie. Bezsprzecznie jednak pewne inwestycje na czas kryzysu to złoto, dzieła sztuki, obligacje. Wielu nadal twierdzi, że także nieruchomości. Moim zdaniem jednak pytanie nie powinno brzmieć, w co inwestować, ale jak inwestować. I tutaj odpowiedź jest krótka. Mądrze. Po przeanalizowaniu wielu czynników, które mogą obniżyć rentowność inwestycji. Te czynniki to między innymi poziom ryzyka, konieczny wkład minimalny, sytuacja rynkowa, opinie specjalistów, a także badania i ankiety z pewnych źródeł. Nierzadko zdarzało mi się doradzać, pomagać klientom, którzy wcześniej podjęli błędne decyzje inwestycyjne. Innymi słowy, przestrzelili. Nie przygotowali się odpowiednio, nie zbadali ryzyka, zainwestowali spore pieniądze, bo na przykład znajomi tak robili. To, że inni tak robią, nigdy nie powinno być przesłanką ku inwestycji. Każdą sytuację trzeba analizować indywidualnie, z uwzględnieniem naszej konkretnej sytuacji biznesowej i życiowej. Jeszcze do niedawna za świetne inwestycje uchodziły kryptowaluty. Potem przyszedł krach, a wraz z nim dramaty wielu osób. I choć kryptowaluty są wirtualne, dramaty te były jak najbardziej realne. Podsumowując, zanim zainwestujemy w cokolwiek swoje ciężko zarobione pieniądze, poświęćmy czas, nawet jeśli miałoby to być bardzo dużo czasu, na rzetelną analizę. W inwestowaniu nie ma miejsca na pochopne decyzje.